Się stało.
O, witamy wszystkich z tej strony MisterCe. Zrobiłem drugi wstępniak, bo mi grę ścięło.
Husiek. Husiek, Husiek, Husiek.
Jak widać, jesteśmy na pre-release Minecrafta bety 1.8 i testujemy, co tu się ciekawego pozmieniało.
Możesz powtórzyć, bo cię strasznie ścięło.
No, Jesus. Testujemy właśnie Minecraft 1.8 Pre-release, wydanie przedpremierowe. Jak widać, teren generuje się świetnie i będziemy teraz testować nowe, nowe możliwości.
Mamy nawet kamienno-dirtowego penisa, jak widzicie.
Czekaj, czekaj. Póki jesteśmy na serwie, chciałbym ci pokazać jedną komendę, to ci się spodoba. Wpisz sobie slash game mode, później swój nick.
No okej. Razem?
Tak, razem, game mode razem, później swój nick, a później 1.
No.
Pisałeś?
No. A, zmieniło się na Creative Mode.
Tak. Ha, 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 ha. Można sobie kopać i w ogóle robić wszystko. Czekaj, wyłączmy to. Chodź tu do mnie, gdzieś ty jest. Gdzie żeś tam już poleciał?
Ja latam nad tym penisem.
Chodź tutaj.
<laughs>
No penis się świetnie generował, nie ma co. Chodź do mnie, patrz.
Lecę, lecę, lecę.
Kop obok mnie. Co będzie dla ciebie nowością? Patrz, jak daleko świeci światło.
Wow.
No nie? Czekaj, kopiemy w dół takie schody. Później pójdziesz do góry, ja ci pokażę, jak działa oświetlenie. O, gravel. A jest jedyny plus tego, jak jesteś na Creative Mode, bo od razu masz nieśmiertelność. Chyba zauważyłeś, że cały pasek ci zniknął.
Tak. Tak, sprawdzałem wszystko i pasek głodu chyba.
Ale na multi, jak widzisz, bo jest świetnie podzielone, że niektórzy mogą mieć i tak dalej, i tak dalej.
O ile...
Nie muszę mieć dodatkowych pluginów na to.
No ja wiem, wiem, wiem.
O. Pyk.
Czekaj, bo ja teraz się zgubiłem, jest mi cholernie ciemno i nic nie widzę.
Ale kopałeś dalej?
Nie, poszłem za tobą. O, jest jasno, jest jasno. <laughs>
Świetnie rozświetla, nie?
No, rozświetlenie jest mega.
Ty, sprawdź sobie jeszcze pasek Video Settings na Brightness. Bo można sobie zwiększać.
Video settings, brightness. UD mam.
No. Ja sobie zmieniam na 34%. Wczoraj sprawdzałem najlepsze chyba ustawienia. Tak żeby nie psuć rozgrywki.
34. 34. O, słyszę kota.
Tak, to u mnie.
Plus jeszcze to.
Okej, jest 34%.
Co tu jeszcze ciekawego?
No i
Aha! Chodź zobaczyć, jak noc wygląda z nowym oświetleniem.
oświetlenie się prezentuje mega.
Tak. Chodź do mnie. Time set 15 tysięcy.
Kur.
Pyk. Patrz, jak jest jaśniutko.
O, widzisz.
O, świetnie po prostu wygląda. No już noc nie jest taka ciemna, no naprawdę jak dla mnie bajerka. O, upuściłem pochodnie.
No, rewelka.
Aha, jak jesteś na Creative Mode, włącz sobie teraz E.
No, widzę, widzę.
No, masz wszystko dostępne. Ale coś, co chciałem sprawdzić, time set 1.
Wiem, sprawdzałem już. O, są już szyby.
Szyby są świetne, zaraz to wszystko pokażemy. Tylko na początek chciałem ci coś pokazać. O, nie to.
Widzę, że jeszcze jakiś nowy, nowy item doszedł, Ender Pearl. Chyba perła z Endermana, nie?
Prawdopodobnie tak. Chodź tutaj do mnie na dół.
Arbo.
Masz kilof?
Zaraz będę miał.
No to zrób sobie i zbij to. Jak myślisz, co to jest? <laughs>
To?
No zbijaj. Nawet kilofa nie potrzebujesz, ręką możesz zbić, bo jest na creative.
Patrz, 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 patrz.
To jest właśnie silverfish.
Aha.
No, wypada z kamienia.
To tak jak czytałem.
Tylko na razie ma dźwięk tego pająka.
Pająka.
Ale jak świetnie wygląda, jak taki mały jeżyk.
Ale fajny, no.
Tak, ja to dziadostwo zostawić, bo się...
Czyli ja będę to kopał w kopalni, to takie też się może wypaść.
No, coś się słabo słychać, mów trochę głośniej.
No teraz lepiej?
No, trochę lepiej.
Mam nadzieję. Najbardziej nie chcę ginąć.
Game mode MisterCe 0. Dobra, ja sobie wracam do tego moda.
Ja też sobie wrócę.
Oczywiście bieganie jest. Świetna sprawa. O! Jakieś żarcie. Aha, i na tym pre-release nie możesz upiec kurczaka drewnem, bo się gra crashuje. Co jest strasznym bólem.
Że co, nie mogę?
Kurczaka nie można upiec.
Aha.
I patrz, nowe biomy.
Bieganie.
Bagna.
Tak, nowe biomy już. Nowe biomy widziałem właśnie na tym. To, że na te, na... Nie może się wspinać na liany.
No, to by już było całkiem wypas.
I co, pasek głodu jednak nam doszedł, nie?
O, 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 o. Tak, czekaj chwilę, muzykę tylko wyciszę. Pasek głodu i doświadczenia.
No tak, doświadczenie to zdobyć.
Chodź tu, krowa. Wow, ty widziałeś, jaki to jest mocny teraz?
Czekaj, czekaj.
Na jednego hita ściągłem krowę. Trochę kicha.
Co teraz surowego mięsa nie da się jeść?
No masz full życie, to chyba nie da się, nie?
Aha, no weź mnie pacnij.
Czekaj.
Bo wiesz co, da...
Wow, coś się z ciebie posypało.
Jeszcze raz. Co? Ty, no czekaj, no.
Game mode zmieniłeś?
Tak. Ale dalej mi się regeneruje życie. Samo.
Ty też nie mogę.
No.
Aha, a w opcjach masz na peaceful czy na easy?
Wiesz co, mi się wydaje na normal.
No.
Ale w serwerze włączyłeś w properties modes on?
Mob zone?
No wiesz, no, żeby się moby spełniły, bo wtedy jak nie włączymy mobów, to jest na peaceful.
Tak. Online. Tak, jest wszystko.
Nie mogę jeść.
No ja też nie wiem, najwidoczniej trzeba jednak chyba ugotować. Czekaj, zmieniam.
No, ale jak ugotujemy, to się crashuje granie.
Game mode. No. Zmień sobie game mode.
Chodź, zobaczymy na tym.
O, fuck. Game mode. Mister C1.
Okej, weźmy sobie upieczone mięsko.
A tam upieczone mięsko. Ja chcę pokazać wszystkim nowe itemy. Jestem po prostu nimi zachwycony.
Nie, upieczonego mięska też nie mogę jeść.
Dobra, tego nie muszę, bo to już widzieli przed chwilą.
Dobra, no nad tym się będziemy zastanawiać później.
Na pewno chcę zobaczyć bramę. Nowe schody.
Co tu jest? Mnie to ciekawi strasznie.
O, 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 o.
Widzę, że koloru wełny jednak nic nie doszło.
Nie.
Szkoda.
Watermelon.
Tak, nowe schody są.
A tam schody, patrz, co tu jest. Gdzie jesteś?
No, koło ciebie stoi.
O, chodź tutaj. To, bo to jest dużo miejsca.
Czekaj, już zaraz sobie ten. Może ty jesteś.
Patrz. Patrz i płacz. O, fuck, źle postawiłem.
No, fajne.
O, o.
No fajne tylko. Dla mnie to jest genialne.
Szyby.
No właśnie, w końcu. Płaska szyba, a nie kurde kwadraciok. Na tej
<laughs>
samej zasadzie działa to. Te bramy.
To.
Do lochów.
Aha.
A jeszcze długo wyczekiwane. Pom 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 pom.
A. Tak, słyszałem, że są furtki.
Ha ha ha.
Ale przez furtkę uda się furtkę przejść. No to jest zajebiste.
Bajer. Plus schody. Dwa rodzaje.
Tak, schody widziałem.
Tak. Watermelon. Tididi. No i no oczywiście.
Właśnie się posypało się z ciebie.
Zbij ten klocek, zbij, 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 zbij.
O, ty, ale z ciebie... Nie, z ciebie już teraz nie leci.
Ale...
To się ze ciebie wypadło. Na którym jest? Aha, ty jesteś na Creative Mode, nie?
No. Tu zbij, to.
Ja nie jestem na Creative Mode.
Masz kilof? Masz.
Ja jestem na zwykłym. Mam.
<laughs>
Ale wiesz co, ogólnie nie zabiera dużo życia, bo tego po pół serduszka.
Ej, ty, patrz!
Wow!
No, jak atakujesz, to cała reszta też atakuje. <laughs>
No. Ogólnie. Świetnawe.
No, świetna, ja już czekam, aż będziemy grać, kurde, na Survival Ocean na tym.
<laughs> Szczerze chciałbym, żeby już mody wyszły na 1.8, to mógłbym sobie...
O, to chwilę poczekasz. Dobra, ja muszę trochę polatać, pokazać im mapę.
No.
Także też sobie zmieniaj tryb.
Mhm.
Jak widać, biomy generują się genialnie.
Tak sobie zmieniam.
W końcu jakieś normalne, duże biomy. Oceany są świetne, głębokie. Tylko są, widzę, jeszcze problemy z czasem z generowaniem tego wszystkiego. O, lecę w twoim kierunku.
No, zobaczymy już, no bo to jednak jest testówka.
O, widzisz mnie?
Nie.
No przed tobą jestem.
No widzę już.
No.
Jednak testówka, no może do poniedziałku coś się zmieni.
No, dokładnie.
Bo jednak mają jeszcze trochę tych dni.
No, ja wątpię, żeby wyszło w poniedziałek już oficjalna wersja. Ale patrz, jakie to są głębokie te rzeczy. Tu fajnie tak płyciutko, a tu teraz tak uff, taki wąwóz podwodny.
O, coś mi przycięło. No, ale ogólnie spodziewałem się, coś mi, kurde, strasznie gra.
Że będzie lepiej, nie?
No, z tym ładowaniem, bo tak mi przed chwilą mi przycięło tę grę.
Wiesz co, myślę, że przez to, że 1 giga jest przypisane teraz do serwera.
O?
No chyba tak.
Mam jaskinię? Nie mam. Fuck. O, ja też mam.
A ja chyba mam.
Ale taką małą. Fuck. Chwila.
To zastanawia mnie jeszcze.
O! Też mam jaskinię.
Tylko
Ale świetne to światło teraz jest. No po prostu można cieszyć oko.
To tu jest mega. Ja po prostu wyleję sobie lawę.
O, czekaj.
No szczerze, lawa daje prawie tak samo światło jak z pochodni. Ale fajnie, że rozświetla się.
Jep, zgadza się. A, nie za wiele tego tu było.
O, no.
Ale widzę, patrz, są jeszcze takie bugi. O. Tu było z oświetleniem bug.
Które? Tak samo chyba jak tutaj, że była taka czarny pasek.
No.
<laughs>
No, schody też są takie dziwnie niedoświetlone, ale jest źle.
No zobaczymy. Ogólnie zobaczymy, no zobaczymy, kiedy to wyjdzie. Ale ogólnie oświetlenie jaskiń mi się podoba.
Ogólnie jest bardzo na plus. Właśnie z tego co widzę, świat się już, znaczy, no, dzień się nam przekręcił.
O, właśnie.
Czekamy aż noc nastąpi.
To sobie zobaczymy.
No jak widziałem, jak dzień wschodził wczoraj, znaczy wczoraj, dzisiaj o 3 w nocy. O, patrz, jak fajnie pomarańczowo się zrobiło.
Ja lecę sobie. No ja właśnie jestem na górze.
Ty!
No, no.
Popatrz sobie w bok, a później popatrz na słońce. <laughs> Pomarańczowe.
No, robi się...
Czekaj, idę się oświetlić tą wyspę. O, no już mnie to zaczyna denerwować, że tak się zmienia.
Dlaczego?
No takie, bo przekręcisz trochę kamerę i zaraz się robi już takie strasznie pomarańczowe wszystko. O, mam tu jaskinię, gdzie oświetlam, jak coś.
Ogólnie. Okej. Ogólnie jest fajnie, no podoba mi się zachód słońca.
No mi też się podoba. Już nie ma takiego przejścia kratkowanego.
No i to, że... Tylko właśnie to by mogli jeszcze poprawić. Jest po prostu nagle jak przekręcisz, robi się strasznie pomarańczowo.
No, u mnie jest już czerwono.
U, u. No nie wiem, no zobaczymy, czy to będzie, bo troszkę jakby nasycili, nie?
Ale ogólnie oświetlenie wow. Na plus, czekaj, zmniejszę sobie jeszcze.
Mhm.
O, całkowicie czarno sobie zrobiłem. Najbardziej ile się dało. No i jest już klimacik. Chodź do mnie.
Okay.
Co tam robisz? Ty, pójdź stamtąd lawę.
Lecę już.
A.
Już.
Przecież tam z góry puści, żeby tak fajnie zlatywała sobie. No szkoda, że tym Creative Mode jednak wszystkiego nie dostajesz.
No.
O, jak przyjemnie. Ej, świetnie wyglądają.
O. No jaskinie.
No.
Jaskinie to mi się naprawdę podobają.
O.
Są mega śnie zrobione. Kurde, i szczerze powiem ci, że zastanawiam się, czy nie przejdę od razu swoją serią singla na 1.8. Na razie bez tych modów po prostu będę czekał, bo... O! Zielony krot.
O, co ty gadasz?
Patrzy się na mnie, a ja patrzę na niego.
Czekaj, czekaj, czekaj na mnie. Czekaj, czekaj. Gdzie poszedłeś? A jest.
Chcesz mięsko? Tung.
Co taki zwieszony? O! Anima?
O!
No, zmieniona jest.
Fajna animacja. Taka dosyć płynna.
Płynna? Dodały się jakieś księżyce, kurde, jak ten. No, no.
No, takie półksiężyce jakby. Dokładnie.
Czekaj, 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 czekaj. Jak pójdę w dół? No kurna.
No.
Mów do dupy, to cię ostro. Mówię, czekaj. Czekaj, zwiększę sobie.
No i co? O! Widzisz, widzisz, widzisz to?
Patrz.
Zgasiłem pochodnie, a tu poświata dalej jest.
Tarararara, jak to wygląda z daleka.
Sobie. Ale fajnie wygląda.
No patrz. Cofnij się tutaj.
No.
No jest wow. Ja mam na brightness teraz 100% i się da chodzić naprawdę po tych jaskiniach.
Czekaj, sobie zmienię, spróbujmy. 100%. Right.
No i widać wszystko. Ale kurde, jakie cieplutkie światełka, aż przyjemnie popatrzeć.
No widać.
Dobra, znowu. O, teraz na minimum tu już nic nie widać.
No.
Ja pierniczę, jak jestem przeziębiony, ja nie mogę.
Spróbuję zmienić na minimum. Szczerze, ja chyba będę grał na 0, na minimum.
Ja też na minimum.
Bo ja jestem przyzwyczajony. Ja lubię, jak jest po prostu cholernie ciemno.
No co ty, nie warto sobie psuć rozgrywki.
Ładnie. O! Jeszcze jeden Strasznie dużo creeperów jest.
A bo jest nas mało. Wow, co to było?
No, creeper. Aha, no, o, następny.
No, animacja.
O, chyba znalazłem kopalnię.
A. No są jeszcze bugi z tym. O, dungeona znalazłeś.
Ty! Enderman.
Nie popatrz mu w oczy.
Właśnie się patrzę.
<laughs> No to spieprzaj. Przestań patrzeć na niego.
Aż sobie idę sobie to zobaczyć.
<laughs> Cofaj, ty, cofaj się i nie patrz na niego. Tak? Teleportuję się za tobą? Albo i nie.
<laughs> Czekaj, no spróbuję popatrzeć w oczy. Edek.
Ty, Edek.
A?
Chodź tu na dół szybko. <laughs> O, creepera można zbudować.
No i patrz, co chwilę są creepery.
O, zombiak. A, cześć ziomek. Cześć, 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 cześć.
No nie, ruiny tych kopalni też całkiem fajnie zrobione.
Wow, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź tutaj, Husiek, tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie no, świetnie, świetnie. Mi się strasznie podoba 1.8.
Patrz tutaj.
O, tu znowu creeper.
No kurna, spieprzaj. No jaki wytrzymały. Patrz, jak to świetnie wygląda z dołu. Znaczy z góry.
Nie wiem, bo ciemno jest.
No, nie widzisz, jak się tam świeci?
No, z daleka. Nie, naprawdę jaskinie.
Czekaj.
Mój żywioł.
Czekaj.
Rewelacja. Nie wiem, ja już poszłem gdzieś dalej. Cholernie mi się podobają jaskinie. O! O!
Mega wypasik.
Mega.
Na dole jeszcze jest lawa.
I mamy pajęczyny.
Co, gdzie? Robią się? Same? O, patrz, nowy pajączek.
No, są sobie w kątach.
Tu. No.
Gdzie? To?
Czekaj, nie zabijaj go. Chcę go zobaczyć.
Ja chcę go zobaczyć właśnie. No, świetny.
No.
A taki malutki. Czekaj, czekaj, ja sobie zmienię. Nie zabij go. Chcę zobaczyć, jak mnie zatruje. Come on.
Pasnij go raz.
No chodź.
He? No patrz, a mnie to będzie bił. A.
O, okej. Zabij go, zabij go. Szczerze?
Gra mi ścięło.
Zarąbiście szybko zabiera ci życie.
Tak?
Aha, i przy pół serduszka, jak już masz, <clears throat> to zostajesz wyleczony.
Aha.
Dalej nie mogę jeść, nie wiem czemu możemy coś zaraz
Niby mieć animację, że jadłeś. Spróbuj zjeść tego melona. Trzeba przytrzymać dłużej, nie?
Aha, dobra, okej. Tak, przytrzymać prawy klawisz. Jest to troszkę zmienione.
Ja pierniczę.
No i teraz ci daję tylko <clears throat> pasek życia. Znaczy pasek życia regeneruje przynajmniej na razie się sam, nie wiem jak będzie dalej.
Nie niż tych kamieni, co tu postawiłem. Koło lawy. To są silverfishe wszystko.
No wiem. <laughs>
O, złoto.
O, kur.
O! Went up in flames.
Dedłem. Dedłem sobie, dedłem. To co jeszcze możemy pokazać?
Nie wiem, może lecimy na powierzchnię i szuka.
Oj, i to właśnie jestem na powierzchni i strasznie mi się nie podoba, jak jest wschód słońca.
Tych wiosek może poszukamy.
Przesunę się lekko i nagle ta część, która była przed chwilą niebieska, taka ciemna, jeszcze robi się pomarańczowa. Obrócę się dalej.
No, to muszą to poprawić. Aha.
Jest to troszkę tak...
Ale jednak ładowanie... No nie zachwyca. Myślę, że będzie dużo lepiej. Znalazłem jakiś tunel.
No, ładowanie mapy jednak nie zachwyca. Myślę.
O, jeszcze ten ogień, kurde. Weź tu gdzieś wodę wylej koło mnie.
Czekaj, czekaj, bo jestem na zwykłym modzie.
O, dobra, zgasło.
Nie mam Creative Mode włączonego teraz.
Ale mi... Ja pierniczę, jak mi zlagowało grę. Jeszcze ta pierdolona muzyka tak głośno jest. No.
Są takie momenty.
No, dobra. No, no, no. Coś grę muli. Nie, jakby nie patrzę jeszcze pre-release, także może nie narzekajmy.
No, są takie momenty.
No zobaczymy, ile 1.8 będzie miało poprawek.
No, jeszcze nie wiem, właśnie zobaczymy. O, jest. No. Na pewno trochę będzie miało. No i ciekawe, tak ogólnie kiedy się pojawi.
Ale Endermana mamy. <laughs> To się liczy.
Czy to jednak będzie... Tak, Endermana mamy. Czy pojawi się jednak 12, czy zostanie znowu przesunięta ta premiera.
Mam kolejną jaskinię.
Spoko, jaskinię już widzieliśmy.
No tak z ciekawości, czy na dungeona trafię.
Ale myślę, że niedługo będziemy mogli skończyć, co byśmy nie przedłużali tego odcinka.
A, jednak nie. A no można w zasadzie już i wypuszczać, niech ludzie oglądają.
Takiej pokazówki. No dokładnie,
Póki świeże ciepłe bułeczki.
póki świeży. Aha, no świnie oczywiście, zapomnieliśmy o świniach wspomnieć.
Tak! Z ryjkami.
Mają ryjki. Całkiem fajnie wyglądają. No, świnie jak świnie, ale z ryjkiem fajnie wygląda.
Mięso daje. Także zabijając świnie, żegnamy się z wami i do zobaczenia już za niedługo w nowych seriach, na nowym update'cie.
Mięso daje.
Cześć wszystkim!